i syna, i Ducha Świętego. Amen. oh Święty Boże, który w dniu narodzin Kościoła raczyłeś zstąpić widomie na apostołów, aby oświecić ich rozum, zapalić serca, utwierdzić w wierze i życie ich uświęcić. Błagamy cię najgoręcej w czasie tej nowenny, abyś również nam raczył udzielić tych samych darów dla naszego uświęcenia i wzrostu chwały Bożej. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dzień dziewiąty. Pismo święte poucza. Kiedy nadszedł dzień pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wichru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki, jakby z ognia, które się rozdzieliły, i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Módlmy się, Duchu Święty, który sprawiłeś, że apostołowie mówili różnymi językami. Spraw, abyśmy w życiu chrześcijańskim Potrafili mówić językiem słów, językiem czynów, językiem przykładu i wszystkimi możliwymi językami dla pomnożenia chwały Bożej. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź, królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj I odpuść nam nasze winy Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom I nie wódź nas na pokuszenie Ale nas zbaw ode złego, Amen Zdrowaś, Mario, łaski pełna Pan z Tobą Błogosławionaś Ty między niewiastami I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus Święta Mario, Matko Boża Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W ręce weź mój młody wiek, bądź wiary mej opokoju, duchu święty, przyjdź. Daj miłość mi wytyczce. chcę być twym niewolnikiem, duchu święty, przyjdź. dopomóż mi w tym świecie spływać. I bądźmy przewodnikiem, otóż mnie miłością, pod Twym okiem muszę żyć, opiekuj się moją młodością, za Twoim głosem chcę iść. Chryste eleison, Chryste eleison, kryje eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, trzecia osobo Trójcy Przenajświętszej, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który od Ojca i Syna pochodzisz, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który na początku stworzenia świata unosiłeś się nad wodami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który w postaci gołębicy pojawiłeś się nad Chrystusem w wodach Jordanu, zmiłuj się nad nami Duchu Święty który stąpiłeś na apostołów w postaci języków ognistych zmiłuj się nad nami Duchu Święty który żarem gorliwości przepełniłeś serca uczniów pańskich zmiłuj się nad nami Duchu Święty który odrodziłeś nas w wodzie chrztu świętego Zmiłuj się nad nami, Duchu Święty, który nas umocniłeś w sakramencie bierzmowania, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty, przez którego Bóg czyni nas dziećmi swoimi, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty, który wlewasz miłość boską do serc naszych, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty, który nas uczysz prawdziwej pobożności. Zmiłuj się nad nami, duchu święty, źródło radości, zmiłuj się nad nami. Duchu święty, strażniku sumień naszych, zmiłuj się nad nami. Duchu święty, obecny w nas przez łaskę swoją, zmiłuj się nad nami. Duchu święty, dawco mądrości i rozumu, zmiłuj się nad nami. Duchu święty, Dawco rady i męstwa, zmiłuj się nad nami. Duchu święty, dawco umiejętności i pobożności, zmiłuj się nad nami. Duchu święty, dawco bojaźni bożej, zmiłuj się nad nami. Duchu święty, dawco wiary, nadziei i miłości, zmiłuj się nad nami. Duchu święty, Natchnienie skruchy i żalu wybranych, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam Duchu Święty. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas Duchu Święty. Bądź nam miłościw, wybaw nas Duchu Święty. Od zwątpienia wzbawcze działanie łaski, wybaw nas Duchu Święty. Od buntu przeciwko prawdzie chrześcijańskiej, wybaw nas, Duchu Święty. Od braku serca wobec bliźnich naszych, wybaw nas, Duchu Święty. Od zatwardziałości w grzechach, wybaw nas, Duchu Święty. Od zaniedbania pokuty, wybaw nas, Duchu Święty. Od wszelkich złych i nieczystych spraw i myśli. Wybaw nas, Duchu Święty, od nagłej i niespodziewanej śmierci, wybaw nas, Duchu Święty, od potępienia wiekuistego, wybaw nas, Duchu Święty. My grzeszni Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Duchu Święty, abyś Kościołem Twoim świętym rządzić i zachować go raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty. Abyś nas w wierze katolickiej utwierdzić raczył, wysłuchaj nas Duchu Święty, Abyś nam wytrwałości i męstwa udzielić raczył, wysłuchaj nas Duchu Święty, Abyś umysły nasze pragnieniem posiadania nieba natknąć raczył, Wysłuchaj nas Duchu Święty, abyś w nas godne mieszkanie dla siebie przygotować raczył. Wysłuchaj nas, duchu święty, abyś nas w cierpieniach pocieszyć raczył. Wysłuchaj nas, duchu święty, abyś nas w łasce twojej utwierdzić raczył. Wysłuchaj nas, duchu święty, abyś nas wszystkich do zbawienia doprowadzić raczył. Wysłuchaj nas, duchu święty. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Przepuść nam, Panie, baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Stwórz Boże we mnie serce czyste, i odnow we mnie moc Ducha. Módlmy się, Duchu Święty, który zgromadziłeś wszystkie narody w jedności wiary, przybądź i napełnij serca Twoich sług łaską swoją. Zapal w nas ogień Twojej miłości i chroń od wszelkiego złego. Amen. Duchu Przenajświętszy, racz mi udzielić daru mądrości, abym zawsze umiejętnie rozróżniał dobro od zła. I nigdy dóbr tego świata nie przedkładał nad dobro wieczne. Daj mi dar rozumu, abym poznał prawdy objawione, na ile tylko jest to możliwe dla nieudolności ludzkiej. Daj mi dar umiejętności, abym wszystko odnosił do Boga, a gardził marnościami tego świata. Daj mi dar rady. Abym ostrożnie postępował wśród niebezpieczeństw życia doczesnego i spełniał wolę Bożą. Daj mi dar męstwa, abym przezwyciężał pokusy nieprzyjaciela i znosił prześladowania, na które mógłbym być wystawiony. Daj mi dar pobożności, abym się rozmiłował w rozmyślaniu, w modlitwie i w tym wszystkim. Co się odnosi do służby Bożej. Daj mi dar bojaźni Bożej, abym bał się Ciebie obrazić jedynie dla miłości Twojej. Do tych wszystkich darów, O Duchu Święty, dodaj mi dar pokuty, abym grzechy swoje opłakiwał i dar umartwienia, abym zadość uczynił boskiej sprawiedliwości. Napełnij Duchu Święty, Serce moje boską miłością i łaską wytrwania, abym żył po chrześcijańsku i umarł śmiercią świątobliwą. Boże, duchu święty, słodka miłości Ojca i syna, aby całkowicie należeć do Ciebie, oddaję Ci teraz i na zawsze, moje serce, moje ciało i duszę, Moje siły i zdolności, moje cierpienia i radości, moje życie i śmierć. Oddaję Ci też wszystkich, którzy są mi drodzy, i wszystko, czym jestem i co posiadam, abyś Ty sam mógł tym rozporządzać i panować nade mną swoją miłością, teraz i w wieczności. Amen. shoo Dary ducha świętego, modlitwa taty Karola Wojtyły. Podczas pierwszej pielgrzymki do Polski w 1979 roku Jan Paweł II powiedział do młodych: Przyjmijcie ode mnie tę modlitwę, której nauczył mnie mój ojciec. I pozostańcie jej wierni. Modlitwę tę przekazał mu w dzieciństwie jego ojciec, po tym jak zobaczył, że Karol, będąc ministrantem, nie uczestniczy we mszy świętej z należytym zaangażowaniem. Od tego czasu odmawiał ją codziennie, aż do końca życia. Duchu Święty, proszę Cię o dar mądrości, do lepszego poznawania Ciebie i Twoich doskonałości Bożych. O dar rozumu, do lepszego zrozumienia Ducha Tajemnic wiary świętej. O dar umiejętności, abym w życiu kierował się zasadami tejże wiary. O dar rady, abym we wszystkim u ciebie szukał rady i u ciebie ją zawsze znajdował. O dar męstwa, aby żadna bojaźń ani względy ziemskie nie mogły mnie od ciebie oderwać. O dar pobożności, abym zawsze służył Twojemu majestatowi. Z synowską miłością. O dar bojaźni bożej, abym lękał się grzechu, który ciebie o Boże obraża. Amen.